Chciałam pokazać zająca w pokoju mojej mamy. Zrobimy zbliżenie. Tu na półce. A nie, tak naprawdę nie o tego zająca chodzi. Tylko o tego tutaj. O tego słodziaka tutaj. Postaram się nie trząść tym telefonem, żeby coś było widać. Wczoraj jadąc samochodem zauważyłam właśnie, jak na poboczu drogi jastrząb upolował coś, trzymał w szponach. Natomiast właśnie jak jastrząb zobaczył nadjeżdżający samochód, no to sobie odleciał i zostawił swoją zdobycz, właściwie porzucił. No i tak mi było trochę właśnie żal tego zwierzaka, nie wiedziałam, widziałam, że tam coś większego trzyma. To tak zatrzymałam się sprawdzić, czy to coś tam jeszcze żyje. No i patrzę, że to zajączek jeszcze się ruszał. No to zabrałam do samochodu i tak ten zajączek mały znalazł się u mnie w domu właśnie w Wielkanoc. Można powiedzieć zajączek wielkanocny. No, no, trochę był ranny, szczerze mówiąc, i długo dochodził do siebie. Głównie rany miał na głowie, trochę tam właśnie po pazurach takich skaleczeń, zadrapań. Wszystko zostało odkażone. Jak widać, zajączek je, odżywia się, przetrwał noc, to najważniejsze. Najbardziej smakują mu mlecze. I co tam jeszcze można powiedzieć o tym zajączku? Nie wiem, czy to jest samiec, czy samica, nie sprawdzałam jeszcze. Na pewno jutro, jak będzie po świętach i będzie można tak bardziej zastać weterynarza, to udam się z nim do weterynarza, z tym zajączkiem, <clears throat> ponieważ ma lekki niedowład tylnych kończyn i w ogóle tak nie za bardzo chce się ruszać. Nie, że jest sparaliżowany, bo rusza tymi łapkami tylnymi, tylko po prostu tak nie do końca jest w stanie koordynować ruchy i się przewraca na przykład. Dlatego jest trzymany w tym transporterku. Jak widać, to mu za bardzo nie przeszkadza. O, wcina sobie mlecza. Mlecze mu właśnie najbardziej smakują. Dostaje różne roślinki do jedzenia, ale tego mlecza właśnie najbardziej lubi. Na chwilę mu przeszkodzę. A on raczej się chyba nie obrazi, bo jest taki, nie jest zbyt płochliwy. <laughs> A chciałam pokazać, jak to wygląda śliczne takie kochane. O, i proszę. Taki ci zajączek. No tak. Mhm. <laughs> Nie no, no słodziak jesteś, taki słodziak jesteś. O, trzymaj mlecza. Ten jest taki trochę żylasty, bardziej miękki by się przydał.
Chodź tu, malutkie to takie, jejku, jejku. Hop, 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 hop. No tak, no tak, biedactwo. No prawda, że słodkie? Miodzio. <laughs> No tak, ślicie, śliczny, śliczny jesteś. Odłożę tego zajączka, niech, niech tam sobie je. Nie będę mu tutaj przeszkadzać. No. Także mówię, podzielę się tą wiadomością, że od wczorajszej Wielkanocy mam zajączka w domu. Słodziak. Jak, jak przeżyje i będzie tutaj właśnie miał jakieś postępy w chodzeniu, to oczywiście nie omieszkam pokazać. A tymczasem zakończę nagranie i zostawię go w spokoju. Nie będę mu przeszkadzać w konsumpcji.